Za zamkniętymi drzwiami Kaplicy Sykstyńskiej rozgrywa się jedna z najbardziej tajemniczych i wpływowych decyzji na świecie. Kamery milczą, mikrofony są zakazane, a dym nad Watykanem ma kolor nadziei albo zawodu. Oficjalnie Duch Święty prowadzi wybór, nieoficjalnie sojusze, intrygi, zakulisowe rozmowy i walka o władzę. Witamy na konklawe. Na początek jednak nie zapomnij subskrybować naszego kanału, jeśli chcesz więcej takich odcinków. Zakulisowa polityka, frakcje i wpływy. Watykan temu zaprzecza, ale wewnątrz Kościoła od lat działają frakcje, nieformalne bloki kardynałów o różnych wizjach przyszłości Kościoła. Z jednej strony mamy konserwatystów, często blisko powiązanych z kurią rzymską, bronią tradycyjnej liturgii, hierarchii i sprzeciwiają się zmianom w nauczaniu moralnym. Z drugiej progresywni reformatorzy, często pochodzący z Ameryki Łacińskiej czy Afryki. Ci chcą Kościoła bardziej otwartego, ubogiego i bliskiego ludziom. Do tego dochodzą sojusze regionalne. Włosi, Amerykanie, Latynosi. Każdy z nich dąży do zabezpieczenia własnych interesów. Nie brakuje też kardynałów, którzy prowadzą własne kampanie. Tak, to słowo nieprzypadkowe. Grupy wpływu. Konklawe to nie tylko modlitwa. Jedną z najbardziej kontrowersyjnych grup była tak zwana grupa Sankt Gallen, nieformalna sieć kardynałów, którzy według niektórych źródeł mieli wpływać na decyzję konklawe. Ich celem było wybranie papieża otwartego na zmiany. Kandydatem miał być kardynał Jorge Bergoglio, późniejszy Franciszek. Z kolei tak zwana frakcja rzymska, konserwatywna i kurialna, miała w poprzednich konklawe forsować nazwiska takie jak kardynał Angelo Scola czy kardynał Marc Ouellet. Co więcej, w przeszłości zdarzało się, że frakcje zawierały sojusze przeciw kandydatom, tak zwane veto spirituale, choć oficjalnie nie istnieje, bywa praktykowane nie poprzez otwarty sprzeciw, ale przez systematyczne blokowanie kandydatów poprzez rozdrobnienie głosów. Prawda czy spiski? Nie brakuje teorii spiskowych. Jedna z nich głosi, że kardynał Siri, uznawany przez wielu za konserwatywnego papabile w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, miał zostać wybrany papieżem, ale zmuszono go do rezygnacji pod wpływem nacisków z zewnątrz. Czy to prawda? Watykan milczy.
Inne przecieki sugerują, że niektóre wybory były ustalone jeszcze przed konklawe. Wybór Ratzingera miał być tak pewny, że wielu dziennikarzy przygotowało gotowe teksty jeszcze przed pierwszym głosowaniem. Kolejna kontrowersja. Niektóre nazwiska przeciekają do mediów jeszcze zanim konklawe się skończy. Przypadek? W dwa tysiące piątym roku nazwisko kardynała Bergoglio krążyło wśród watykańskich dziennikarzy już podczas trzeciego dnia konklawe. Zamknięcie, przeszukania i tajemnice. Zanim konklawe się zacznie, dom Świętej Marty, gdzie śpią kardynałowie, jest dosłownie przeszukiwany przez specjalistów od cyberbezpieczeństwa. Zakazane są telefony, laptopy, U S B, nawet zegarki z funkcją G P S. Kaplica Sykstyńska wyposażona jest w urządzenia zakłócające sygnał. Nawet osoby pomagające w obsłudze konklawe muszą złożyć przysięgę milczenia pod groźbą ekskomuniki. A mimo to zawsze pojawia się jakiś przeciek. Przebieg konklawe. Co dzieje się w Kaplicy Sykstyńskiej? Codziennie odbywają się dwa głosowania. Rano i po południu. Każdy kardynał zapisuje nazwisko wybranego kandydata na karcie, składa ją i wrzuca do specjalnej urny. Wszystko dzieje się w absolutnej ciszy, pod spojrzeniem sądu ostatecznego Michała Anioła. Do wyboru potrzebne są dwie trzecie głosów. Jeśli się to nie uda, głosy są palone, a z komina kaplicy unosi się czarny dym. Jeśli wybór dojdzie do skutku, spaleniu towarzyszy specjalny dodatek chemiczny, który powoduje biały dym. Wtedy wybrany kardynał słyszy pytanie: Acceptasne electionem, czy przyjmujesz wybór? Jeśli tak, wybiera imię. Gdy się zgodzi, papież zostaje ubrany w przygotowaną sutannę i wychodzi na balkon Bazyliki Świętego Piotra. Ciekawostki historyczne. Najdłuższe konklawe w historii trwało prawie tysiąc dni, od tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego do tysiąc dwieście siedemdziesiątego pierwszego roku. Kardynałowie nie mogli się dogadać, więc mieszkańcy miasta zdjęli dach budynku i przestali dostarczać jedzenie. Dopiero wtedy podjęto decyzję. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku świat uznał, że mamy nowego papieża przedwcześnie. Dym był biały, ale chwilę później okazało się, że to tylko problem chemiczny. Wybór jeszcze się nie odbył.
Jan Paweł drugi był jednym z najmłodszych wybranych papieży, miał pięćdziesiąt osiem lat. Jego wybór w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku był szokiem, również dlatego, że był Polakiem, pierwszym papieżem spoza Włoch od ponad czterystu pięćdziesięciu lat. Konklawe to spektakl tradycji, tajemnicy i władzy. To wydarzenie, w którym ścierają się nie tylko poglądy teologiczne, ale i interesy polityczne, geograficzne, personalne. Co naprawdę dzieje się za drzwiami Kaplicy Sykstyńskiej? Tego być może nigdy się nie dowiemy. Ale jedno jest pewne. Gdy znów zobaczymy biały dym, świat wstrzyma oddech i czekać będziemy tylko na jedno. Habemus papam.